Zacznę może troszeczkę od tego, w jakiej kondycji jest w tej chwili rynek produkcji wagonów kolejowych i jak sobie radzi w tym kryzysie gospodarczym, w którym cały czas jesteśmy.
Produkcji nie tylko wagonów kolejowych, bo to jest jeden z elementów
Z wagonem się kojarzy.
na naszej produkcji, bo są to i, i, i lokomotywy, i elektryczne zespoły trakcyjne, no wagony również. Realizujemy czy kończymy zamówienia, które jeszcze pozyskaliśmy w roku dwa tysiące dwudziestym, dwudziestym pierwszym. No a w tej chwili <clears throat> zaczyna się robić taka wolna przestrzeń w zamówieniach. Bo tak ładnie to określam, wolna przestrzeń, ponieważ no, czekamy na y, środki z Krajowego Programu Odbudowy. No może nie my czekamy, tylko nasi potencjalni klienci na to czekają, bo większość krajów europejskich jednak już realizuje i, i są dziesiątki, jeżeli nie, nie setki y, sztuk zamówionych.
No, słyszymy cały czas od przewoźników, od P K P Intercity między innymi zapewnienia, że inwestycje w tabor są planowane.
Złożyliśmy ofertę no, na te puszpule, o których, o których wszyscy tam pisali i czekamy. Tam jest taki mały zapis w opisie warunków zamówienia, taka gwiazdeczka, gdzie dodane jest małą czcionką, że po pozyskaniu środków z Krajowego Programu Odbudowy. Jeżeli tego nie będzie, nikt umowy nie podpisze. I to jest problem.
No, obiecane są środki z P F R-ów zamiast K P O.
To zamówienie to jest kilka miliardów złotych. Przeglądałem plany P F R-u, między innymi P F R-u, jakie środki się mają pojawić i w jakiej wysokości. Nie dowierzam w to, bo to jest trochę za mało.
Panie prezesie, no ale mówimy o polskim rynku, a przecież wiemy doskonale, że NEWAG to nie tylko polski rynek, ale Europa i w zasadzie z tego, co, z tego co wiem, to nie tylko Europa. Gdzie jeszcze można jechać pojazdami, które powstały tutaj w Małopolsce?
Jeżdżą nasze pojazdy we Włoszech, jeżdżą nasze pojazdy na Sycylii, metro nasze, które robiliśmy wspólnie z Siemensem, jeździ w Sofii, ale wbrew pozorom ten rynek kolejowy jest rynkiem dość szczelnym i wejść na inny rynek, uczestniczymy oczywiście w przetargach w kilku krajach europejskich, czekamy na rozstrzygnięcie, jest trudne. Natomiast wielcy producenci taboru kolejowego, no najwięksi na świecie, to mówimy tu o Siemensie, mówimy tutaj o Alstomie, chcą, abyśmy razem współpracowali i taka współpraca jest możliwa. Tylko dla mnie priorytetem jednak jest, żebyśmy to, jak jest możliwość, robili sami, rozwijali swój pro-, produkt, rozwi-, kadra inżynieryjno-techniczna się rozwijała, bo nie chciałbym, abyśmy zostali sprowadzeni do roli montowni.
Rozumiem, że nie chciałby pan, żeby wchłonął was jakiś duży gracz, tak? Większy.
Nie mówię o chłonie-, wchłonięciu, bo, bo, bo to, to jest daleka droga, bo jesteśmy spółką publiczną, spółką giełdową i każdy posiadacz akcji musi sam decydować, czy chce tę akcję sprzedać, czy nie.
No oczywiście można je kupić na giełdzie, ale to, to, to nie jest takie proste. Natomiast współpraca, czy to jako poddostawcy, czy jako konsorcjanta, jest możliwa. Natomiast ona zawsze, współpraca z wielkim, no nie, nie mogę powiedzieć, że jest dla Newagu tutaj konkretnie nieopłacalna, bo, bo, bo bym powiedział nieprawdę. Natomiast trzeba sobie uświadomić, że to jednak przy tym stoliku ktoś inny te karty rozdaje.
Panie prezesie, to jeszcze ostatnie w zasadzie pytanie już. Dzisiaj nagroda dla Newagu, dzisiaj nagroda również dla P K P, zresztą nie jedyna, bo Orły mają swoje edycje w różnych województwach i widzimy, że, że kolej jest doceniana. Czy pan ma takie poczucie, że kolej to jest transport przyszłości, który będzie generalnie inwestowany?
Ja sobie nie wyobrażam y, życia codziennego bez kolei, bo bardzo prosty przykład. Japonia, bardzo trudny teren, górzysty, y, wiele wysp. Y, Byłem ostatnio w jesieni w jednej z japońskich firm, która produkuje Shinkansena. I widziałem, jak to jest produkowane. Powiem panu, że absolutnie nie mamy się czego wstydzić. Naprawdę nie mamy się czego wstydzić. Na niektóre zadane techniczne pytania, i to wy w Polsce o tym też myślicie, no oczywiście, że myślimy. Ale co chciałem powiedzieć? Na stacji w Kyoto patrzyłem na rozkład jazdy i szybka, szybki pociąg Shinkansen do Tokio był co pięć minut. I ten pociąg jest pełny. Czyli jeżeli jest kolej punktualna, przewidywalna, że dojadę w określone miejsce wtedy, kiedy chcę dojechać, pasażer zawsze będzie. Oczywiście musi to jeszcze być w miarę roz-, po rozsądnych cenach. Więc jako Polska absolutnie się nie, nie, nie mamy czego wstydzić, że będziemy w tym kierunku zdążać, bo to cała Europa y, y, patrzy na tą kolej bardzo pozytywnie, Unia Europejska również. Y, kolejnym takim przykładem to może być tu Szwajcaria, gdzie wielu ludzi ma możliwość, no zresztą wszyscy mają możliwość wykupienia biletu na całą komunikację w całym kraju, nie tylko kolejową, ale całą komunikację publiczną, która jest stosunkowo niedroga, więc nie, nie warto, nie opłaca się w ogóle mieć samochodu. No, w Polsce sobie jeszcze tego nie wyobrażamy, ale ja mam nadzieję, że do tego dojdzie.